Jeśli chcesz zdobyć dużo wiedzy, zachowuj się tak, jakbyś był ignorantem. Nie ufaj ludziom, którzy zdradzają sekrety innych. Największą bitwę toczy samotny człowiek ze swoimi myślami. Gdy coś naprawdę cię boli, milkniesz. Bieda jest wielkim nauczycielem w każdej dziedzinie życia. Aby żyć dobrze, wybieraj trudną drogę. Oddal się od miejsc, w których nie jesteś doceniany. Nigdy nie odniesiesz sukcesu w towarzystwie bezużytecznych ludzi. Największym złem jest to, którego człowiek sam nie dostrzega. Nie przebywaj z ludźmi, którzy nie inspirują cię do bycia lepszym. Szczęścia nie można zdobyć dzięki bogactwu ani władzy. Oczy dzieci widzą przykłady, nawet jeśli ich uszy nie słuchają rad. Słowa są jak kule, gdy wylecą, nie można ich cofnąć. Zajmij się swoimi sprawami, realizuj cele i działaj w ciszy. Najlepszą zemstą jest ogromny sukces. Najcenniejszą walutą w życiu jest czas, wydawaj go mądrze. Nie planuj małych rzeczy, nie mają siły poruszyć duszy. Dwa razy pomyśl, zanim powierzysz przyjacielowi swój sekret. Ci, którzy ślepo naśladują innych, są niewolnikami umysłu. Zabij w sobie część, która wierzy, że nie przetrwa bez kogoś innego. Życie nie polega na odnajdywaniu siebie, lecz na tworzeniu siebie. Stań w obronie prawdy, a zobaczysz, jak wielu cię znienawidzi. Im mniej mówisz, tym większą wartość mają twoje słowa. Silny człowiek to ten, który potrafi pokonać swoje złe nawyki. Zdobywanie wiedzy to najlepszy sposób na pokonanie smutku i depresji. Oszustwo nigdy nie jest przypadkiem, to świadomy czyn. Ludzie szybko zapominają o dobrym, ale nigdy o złym. Najlepszy sposób, by przyciągnąć uwagę, to przestać ją okazywać.
Sukces nie zmienia człowieka, to on go ujawnia. Aby zwiększyć swoje bogactwo, zmniejsz swoje pragnienia. Szczęście człowieka zależy bardziej od jego umysłu niż od rzeczy materialnych. Nie istnieje prawdziwy koniec. Każdy koniec jest nowym początkiem. Bez względu na to, jak głęboka jest ciemność, zawsze przegrywa z najmniejszym światłem. Lepiej zrobić coś późno, niż zrobić to źle. Dzięki cierpliwości i czasowi każde niemożliwe zadanie staje się możliwe. Zawsze bądź cierpliwy. Wszystko jest trudne, zanim stanie się łatwe. Ludzie, którzy ci zazdroszczą, potwierdzają, że jesteś lepszy od nich. Każda historia sukcesu zaczyna się od marzenia. Jeśli nikt ci nie pomoże, a zrób to sam. Piękno nie tkwi w twarzy. Prawdziwe piękno to światło w sercu. Jeśli ktoś cię bardzo zranił, nie szukaj zemsty, po prostu stań się tak dobry, że jego obecność przestanie mieć jakiekolwiek znaczenie.